Cześć na kanale, mam na imię Kuba, zapraszam na kolejny tydzień treningowy, to już czwarty tydzień, no i lecimy z opisem treningu. A tydzień zaczynamy od wtorkowego steady osiem kilometrów i na koniec dziesięć rytmów dwustumetrowych. Szczegóły znajdziecie w filmie za chwilę, ale mogę pokrótce opowiedzieć. Fajnie się biegało, szybciej niż normalnie z założenia. Poniżej cztery pięćdziesiąt, średnia wyszła chyba cztery czterdzieści cztery, jest tętno sto czterdzieści osiem, także fajne bieganie. No i mocne dwusetki na koniec, żeby trochę szybciej pokręcić nogą. Czwartek to już spokojne bieganie, trzynaście kilometrów, pięć trzydzieści osiem, tętno sto trzydzieści jeden, nic szczególnego, po prostu znowu bieganie na samopoczucie. Ja tak lubię, ja tak wolę, nie patrzę na tętno, nie patrzę na tempo, tylko na samopoczucie. Sobota akcent, fajny akcent, trzy razy dwa kilometry, na przerwie do trzech minut, dwie i pół, trzy minuty i na koniec mocna pięćsetka jedna. Yy, powtórzenia wyszły następująco. Yy, pierwszy kilometr cztery zero jeden, trzy pięćdziesiąt pięć. Yy, drugie powtórzenie kilometr jeden, trzy pięćdziesiąt trzy, drugi trzy pięćdziesiąt sześć. Yy, trzecie powtórzenie kilometr trzy pięćdziesiąt sześć, drugi trzy czterdzieści dziewięć. No i mocna pięćsetka na przepalenie na koniec po trzy dwanaście. Także fajne, mocne bieganie. No i niedziela dzisiaj spokojnie właśnie wróciłem po, jestem po biegu. Piętnastka standardowo na samopoczucie pięć trzydzieści cztery, tempo, tętno sto trzydzieści cztery. Trochę nocka nieprzespana i ciężko mi się wstawało, ale ogólnie samopoczucie dobre, fajna pogoda, w końcu jest cieplutko, także miło się biegało. No i tyle, zapraszam na, teraz na relację wideo. Tam też trochę więcej szczegółów, trochę mo-, moich widoków z biegania. Popatrzcie sobie, gdzie, gdzie biegam.
Za tydzień myślę, że jeżeli się nic nie wydarzy, to pobiegnę tego parkruna na test. No i zostało dwa tygodnie i powoli trzeba luzować trening, żeby y, organizm odpoczął i y, zaczął y, absorbować ten trening, który był wcześniej. No, także zapraszam na wideo. Trzymajcie się i do zobaczenia, myślę, że za tydzień. Cześć.